Hejka kochani, ja jestem Karo, a wy oglądacie kanał Karo Yt. W dzisiejszym odcinku będę przodzę parkury widzów, tak. To nie są tylko parkury dla mnie, no może jeśli ktoś tylko ma. E, dobra. No to pierwszy parkour ściana od, no to nie jest dla mnie, tylko to jest ciekawe. Dobra, no to zagraj parkour. Dobra, idę. Będę przechodziła parkury widzów, czyli e, nie dla mnie, tylko jak zrobią jakieś parkury, to muszę je przejść. Tak. O, tu jest. Pozdrawiam mojego fana, czy tam fankę Truskawka jest super. Pozdrawiam ciebie serdecznie i Zuzanna Btysy jeden, dwa, trzy, trzy, cztery. Wow! Najlepszy rekord, rekord dnia. No wiecie, ma się te. <laughs> Dobra. A teraz zobaczymy parkour. Aha, masowe. Pozdrawiam. Dobra, słuchajcie, przejdziemy sobie, sobie, słuchajcie, przejdziemy sobie, o, tamko, tamko. Okej, przejdziemy sobie, zobaczymy. O, zielony diament. Jakie to mam? Ja mam rekord dnia.
A ja mam rekord wszechczasów, mam najlepszy rekord. Hejka widzowie!
Właśnie Julka mi tu przyszła.
E, przeszłam lepszy niż Karola, bo mam na tym nowy rekord wszechczasów.
<laughs> Usiądź sobie na pufie.
Więc pozdro Yty.
Dobra, może ten parkour bardzo ciekawy. Tamko. O, o, o! Pozdrawiam ciebie. Czekaj, Tamko jeden, dwa, trzy, cztery. Tamko. O, o! Czujecie ten klimat świąt już jutro.
Tak, my też się nie możemy doczekać, bo no pyszne będzie pyszne jedzonko.
No. Z wielkanocnych świąt, nie, zbliżających się świąt wielkanocnych życzymy wam zdrowia, to najważniejsze. Żebyście spędzili ten czas z rodziną, no jeśli nie mieszkacie z rodziną, to nie.
Szczęście.
Jakby no będzie was mało wtedy w, ten, w te święta wielkanocne, ale myślę, że dacie radę. Zostańcie w domu, co nie, Julka?
Tak, pamiętajcie, żeby zostać w domu, bo będzie tu, będziecie z- na pewno wtedy będzie ok.
Tak, i codziennie pamiętajcie, że moje odcinki działają codziennie.
Tak, Karla postara się dwa odcinki dziennie, ale nie wiemy, czy to będzie możliwe.
Tak.
Chociaż postara się, żeby były trzy odcinki dziennie, ale zobaczymy jeszcze.
Zobaczymy jeszcze.
Jak będziemy stać czasowo.
Tak.
No pamiętajcie, żeby spędzić ten czas w domu. Wiem, że to czasami jest nietrudne, ale jak musicie zrobić jakieś zakupy, to zróbcie je. Ale pamiętajcie, maseczka i rękawiczki.
I często myjcie rączki.
Tak. To podobno trzydzieści minut trzeba myć, no trzydzieści sekund trzeba myć ręce, więc postarajcie się to robić, bo my też się z Julką staramy, co nie, Jula?
trzydzieści sekund. Mhm.
To właśnie spełniać.
Tak, bo pamiętajcie, że bez powodu oni, ludzie tych zasad nie wymyślają. One z jakiegoś powodu są.
Tak. Dobra, słuchajcie, nie <laughs> przeszłam tego parkouru, bo trochę trudny, powiedzmy, ten parkour. O, o, o! Tak, pamiętajcie, że codziennie są moje filmiki, że jak ktoś po prostu nie mo- e, nudzi się w domu, to może oglądać moje odcinki. Pamiętajcie.
Tak, za niedługo będzie kolejny konkurs na dripa. Czapeczkę drip, taką niebieską.
Tak.
Ale to będzie dopiero za niedługo, więc musicie być cierpliwi.
Taką trochę taką... Tak.
Bo będzie, tylko musicie no, być cierpliwi i poczekać chwilę.
Tak.
Będzie trzeba po prostu mieć cierpliwość.
Dobra, e, może od zielony diament. Czemu to się tak długo ładuje?
Może
Jak pewnie zauważyliście, mam V I P-a. Wiem, powiecie pewnie, wow, Karol, ty ma V I P-a pewnie. No wcale nie wiedzieliśmy, wiesz? Nie no, serio, no kupiłyśmy wczoraj V I P-a.
tak, żeby Karola mogła... Mm.
Przyjmować was do znajomych.
Więc zapraszajcie. Karola może mieć do dwóch tysięcy znajomych, więc macie czas miesiąc na zaproszenie Karoli. A jeżeli chcecie mi pomóc wbić trzydziesty piąty level, to, zaprasz-, to zapraszajcie na Oxy jeden dwa trzy cztery dwa pięć.
Właśnie im wyskakuje, poczekaj, pokażę ciebie im. Nie, to nie jest Julka, tylko to jest Julka. Poczekajcie, o, proszę bardzo, to jest moja piękna siostra.
Hmm.
Dobra, jakie sobie... O, tutaj, tęczowy parkour, co?
Więc dawajcie uśmiechy. I dawajcie uśmiechy mi e, i no i wbijemy ten trzydziesty piąty level. I będzie fajowo, więc no pamiętajcie, pomoc zawsze.
A pamiętajcie, żeby wpisywać swoje nazwy e, na odcinek.
Mm.
Dobra, dedłam. <laughs> Koniec odcinka.
Tak.
E, pamiętajcie, żeby wpisywać swoje nazwy, bo wiem, że e, ktoś po prostu jakby nie chce mnie zapraszać i wpisywać tego długiego, więc piszcie swoje nazwy w komentarzach, a ja was po prostu zaproszę.
Tak.
Pamiętajcie, że im więcej wy byście dali Karoli jakichś fajnych rzeczy, to będzie więcej losowań dla was.
Tak.
Bo my mamy troszkę dla was tych unikatów. Mamy na przykład dwie pary butków z tego V I P a. Ale no pamiętajcie, że tego i tak nie znajdziecie but.
E, mam pytanie, jak stąd przeskoczyć, skoro nawet tutaj nie ma trampolin? Patrz. A tutaj mogę dednąć, więc nie wiem, nie wiem, jak to porobić mam. Bardzo ciekawe parkury. No widzicie, ja tu dedam, a nie ma trampoliny, więc naprawdę nie wiem, nie wiem co zrobić mam, żeby po prostu przejść ten parkour, ale też fajny parkour, tęczowy.
Ja tutaj właśnie przechodzę pierwszą stopkę i na razie już mi idzie bardzo dobrze w tym pierwszym stopce.
Jeszcze tylko jeden parkour. Może teraz od mojej ulubionej. Nie, dobra.
Karola wszystkich widzów kocha tak samo.
Tak. Dobra, ona nie ma. O, wiem od kogo sobie przejdziemy. Od Monster Truskawka trzy dwa jeden.
Tak, bardzo pozdrawiamy Monster Truskawkę, ponieważ jest bardzo milutką osobką.
Tak, jest bardzo miła. Jak wczoraj miałam e, Bostera. O, Lilu nie przyszła. Jak wczoraj miałam Bostera, to ona mi po prostu co mi dwie minuty dała grafa, więc buziaczki.
Tak, a i pamiętajcie, że Karola robi boostery y, co cztery dni.
Du, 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 du.
No zależy też od stanu konta, ile ma diamentów, ale stara się tak.
Chciałabym wam pokazać Lilunię. To?
No właśnie.
Nie lubisz być głaskana, nie no, żartuję. Liluś, Liluś. Ona po prostu uwielbia jakby leżeć na mojej pufie, no nie, Lilka?
Tak, bo jej tam jest mięciutko, trosz, troszeczkę chłodniej, ona ma futerko.
No. Dobra, no to to teraz. Ona po prostu uwielbia tą pufę, jakby to była jej pufa, ona jest taka wielka. <laughs>
Piszcie Karoli pomysły na odcinek, niekoniecznie z grą, ale możecie.
No właśnie, tłumaczę im, że jakby też możecie z grą, a ktoś mi napisał, że e, nagraj dwadzieścia cztery godziny na balkonie lub w łazience.
Tak, widziałam.
Zobaczymy, słuchajcie. E, myślę, że najlepiej by byłoby lepiej w balkonie, na balkonie, bo balkon jest szczerze chyba większy.
O wow, słuchajcie moi drodzy, polecam wam przechodzić pierwszy um, par, jakby parkour w topce, ponieważ ja dostałam z V I P-em e, tysiąc siedemset trzydzieści dwa expa i sześćdziesiąt dwa e,
Tak, jeśli macie V I P a. Jezus Maria, mi tu fan pisze, że Karo klucz spawn.
mogę to zobaczyć.
Nie wiem o co. A dobra, klucz, dobra. Ale nie wiem co... Dedłam. Brawo, koniec odcinka, nara. Kocham was. Dobra.
Kupuję.
A też Karola właśnie kupiła tego V I P a, żeby mogła wam wysyłać więcej pozdek.
Tak, nie... W ogóle sobie zmieniłam te butki, bo ja sobie kupiłam z Julką na jeden miesiąc i były te butki, wiecie jakie te, wiecie, futrzane, <laughs> że tak, no.
Robić fajne rzeczy. Takie słodziutkie.
I zmieniłam sobie na pudrowy róż. Pamiętajcie, moja dzisiaj fanka do mnie pisze, jaki jest twój ulubiony kolor? A ja taka, a co? Ona, nic, tylko tak z ciekawości pytam. A ja taka, no pudrowy róż. Ona, ładny.
A,
Więc pamiętajcie, pudrowy róż, pudrowy róż.
tak, Karla uwielbia pudrowy róż.
No.
Ja lubię zaś fioletowy, żółty, takie mm, kolory nieczęsto spotykane.
No nie widać, żebyś lubiła.
Aczkolwiek, no wiem, bo ja chodzę cały czas albo na czarno ubrana, albo na biało-czarno, więc nie widać.
<laughs> Tak. Olika się zainteresowała swoim legowiskiem, <laughs> gdzie dałam właśnie jej kocyk.
<laughs>
O, patrz, Jula.
Mhm.
O Jezu, musimy już kończyć. Zostawcie łapki w górę oraz subskrypcję i do następnego odcinka. Tak, to było właśnie, że przechodzę parkury widzów.
Życzymy wam jeszcze wesołych, zdrowych świąt, żebyście wszyscy
Tak.